No i co byście chcieli? Pewnie zobaczyć trochę. Nie wiem, czy byście chcieli, ale ja bym chciał, żebyście wy chcieli zobaczyć. Ja bym chciał wam pokazać nawet odrobinkę, jak wygląda 30 listopada w Tampere. No tak jak właśnie widzicie. Jest śnieg. Leży. Spadł 15. Leży do dzisiaj. Nie stopniał ani razu. Cały czas było minus 3 stopnie. Dzień, noc, bez zmian. Nie przyszło odwilż ani razu. No teraz przyszło ocieplenie dosyć, takie 2 dni temu i zrobiło się minus 1 zamiast minus 3. Ale poniżej minus 7 nie spadło, tak, dosyć statycznie. Tak. No i tak jak widzicie, to jest małe osiedle, się nazywa Annala, część Tampere. Służba drogowa nie pracuje, nie odśnieżają dróg, odśnieżają chodniki. Właśnie tam to coś, co widzieliście, to była ładowarka, która rozsypuje żwir po chodnikach. O. Nie, no tak, ona ma na łyżce, na dole łyżki ma takie posypywaczki, że prosto z łyżki sypie. Dobra, ziomek, jeszcze mam miejsce, mogę cię puścić. Nie wiem dokładnie, o co mu chodzi, ale wykorzystam to jako pretekst, żeby go nagrać. Jak tutaj pan pracuje. No, jedziesz? Ja chyba chcę, żebyśmy przejechali. No, ja mam tutaj taką łychę wielką. Na dole tej łychy, nie wiem, czy widzieliście. O, tutaj widać posypane żwirem. No to na drogach posypali. To jest nietypowe, bo normalnie to dotychczas jeszcze nie sypali tutaj przynajmniej w tym miejscu żwiru na drogi, tylko na chodniki. Taką, prosto z ładowarki. Nie mają posypywaczek, tylko taką łyżkę z dziurkami na dole. Dobrze to działa, równomiernie ładnie rozkłada ten żwir. Fajnie. Tak. Nie myśl sobie, jadę automatem, ja nie potrzebuję jednej ręki, dlatego nagrywam. Ale teraz muszę się skupić, bo jest ważne skrzyżowanie, jeszcze do tego muszę ustąpić pierwszeństwa. No, lód jest wszędzie, nie wiem, czy słychać było, ale się koła poślizgnęły przy ruszaniu. No to jest norma. Fajnie się jeździ na oponach z kolcami, bo to nie jest tak, że auto się przestaje ślizgać. Właśnie ślizga się cały czas, ale ten poślizg jest zupełnie inny. Tak jak na zwykłych zimówkach gdzieś tam w Polsce, jak wam się zdarzyło poślizgnąć, to jest taki moment, że czujecie, że o, koła się oderwały, tyłek właśnie ci leci i czujesz takie przyspieszenie i że fruniesz dosłownie i zastanawiasz się, o, ciekawe, kiedy to się skończy, gdzie się zatrzyma ten poślizg. A tutaj nie, to jeżeli wpadniesz w poślizg, jeżeli koła się uślizgują, to dosłownie momentalnie po chwili, po sekundzie, dwóch on ustaje. Bardzo ciężko się utrzymać w poślizgu, nawet jakbyś się starał. Czyli koła się ślizgają, ale tylko odrobinkę. <laughs> No ale fajnie, bo nie musisz się martwić w ogóle, czy jest śnieg ubity, śliski pod kołami, czy jest lód, czy jest asfalt, to cały czas się jedzie tak samo. Jest spoko. Charakterystyczne jest to, że pługi tutaj nie jeżdżą. Właśnie wjeżdżamy na obwodnicę Tampere. Czy jeszcze nie wjeżdżamy? No za niedługo będziemy. Tutaj nie ma żadnych prac drogowych związanych z zimą. To są cztery kolejny, dwie w jedną i dwie w drugą stronę i tak sobie auta jeżdżą w tych kolejnach i jest to efekt tego, że nie ma pługów. Na środku jest najwyższy taki garb pomiędzy dwoma jezdniami. I nie ma tutaj tego takiej zaspy, którym tworzy pług, który by zgarniał śnieg na bok. Tak. No bo nie ma, pługi nie jeżdżą. Nie jest dla nich warunek, żeby pług wypuszczać na drogę. No to o, tutaj też przy takich skrzyżowaniach zawsze jest dużo lodu. Dobra, no i teraz wjeżdżamy na ulicę Ruskontie. Tu można powiedzieć, że zaczyna się obwodnica Rusko, Herwanty, Vuores, aż do Lempari. Cały czas tą drogą. No i tutaj strefa 40. Jaka droga. Fajna firma Kalmar, imponuje mi dosyć. Fajna jest, fajna, fajna. Zajmują się spedycją. I cóż? No i cóż? No i tak wjechaliśmy na teren przemysłowy. Rusko się nazywa. W Finlandii bardzo mocno rozdzielone, przynajmniej w tym Tampere, dzielnice przemysłowe nie są zamieszkałe w ogóle. Tak samo dzielnice zamieszkałe nie są przemysłowe. Jest bardzo wyraźne rozgraniczenie. Dobrze jest to wszystko zaplanowane. Tutaj ludzie tylko przyjeżdżają do pracy, nikt tutaj nie ma budynków. Znaczy teraz to akurat idziemy sobie przez las. Ale gdzieś tam za tym lasem jest następne osiedle się nazywa Herwanta. Chociaż nie, jeszcze nie, jeszcze kawałek będzie Rusko tutaj. I co prawda tutaj jest jakieś osiedle mieszkaniowe, ale ta taka fabryczna część Rusko jest no, zupełnie, są tam tylko hale i nic więcej. A tutaj też są hale. Tak, o, gdzie ten fokus uciekł? Gdzieś mi ręka uciekła, sorry, jakbym krzywo trzymał telefon, to mi powiedzcie. Uchwyt by chętnie bym użył, ale ten uchwyt działa tylko w pionie. W ogóle jest po nim po chińsku napisane this spring. This spring, this summer. Tak jak zapowiedź jakiegoś filmu, że wyjdzie tej wiosny. <laughs> Tej wiosny. <laughs> Tak się nazywa. Chińskie produkty. <laughs> Tak, tak. Kto oglądał moje wcześniejsze filmy, pewnie pamięta tą drogę. Albo ja uświadamiam was teraz, że jeżeli oglądaliście, to to było z tej drogi, gdzie marudziłem, że ograniczenie jest do 60, mimo że warunki są zupełnie inne. Patrzcie na te skały.
Skały, i te skały tutaj to są charakterystyczne. Tak, za chwilę to będzie 50 jeszcze w ogóle, także w ogóle. <laughs> Ale nie, ludzie się nie stosują do ograniczeń tutaj. Jadą ile chcą. 8 dych się zdarza tutaj w tym miejscu. I to nie, że to jakiś Polak szaleje taki jak ja, tylko Finowie tak jeżdżą po prostu. Ale jeszcze nie widziałem nigdy, żeby ktoś tutaj mierzył prędkość. Chociaż Finowie mówią, że zdarza się. Co jest niespotykane w Polsce, to jest to, że radiowozy są też nieoznakowane i potrafią mierzyć prędkość pojazdu poruszającego się w przeciwną stronę. Mają te fotoradary tak skalibrowane, że mogą zmierzyć prędkość nadjeżdżając z naprzeciwka. No taką przynajmniej dostałem informację od Fina. Nie mam podstaw do tego, żeby w to wątpić, bo technicznie jest to taka sama operacja, jak mierząc w tą samą stronę jadąc. Tak, w prawo na Hervantę, my jedziemy do Vuores. Vuores ciekawa dzielnica, osiedle, miasteczko. Tutaj te pojęcia administracyjne są zupełnie inne, nie tłumaczą się jeden do jednego na polskie. To ja bym powiedział, że to jest osiedle. Ale to jest tak jakby osobne miasteczko w obrębie jednej aglomeracji Tampere. Vuores powstało 2 lata temu. Całe osiedle, był tam tylko las, zaczęli budować ze 4 lata temu. No i od 2 lat już tam ludzie pomieszkują. Także wszystko tam jest zupełnie nowe. Mogliście też usłyszeć informacje o takim nowoczesnym systemie zbiórki śmieci i odpadów w Finlandii, który istnieje, że jakimiś kanałami podziemnymi są transportowane śmieci do jednego zbiornika tak zbiorczego. To właśnie taki system istnieje w Vuores, jako że wybudowali każdy budynek, który tam stoi dopiero w ciągu ostatnich kilku lat, to razem z tym powstał właśnie cały ten system kolekcjonowania śmieci. Jest to eksperyment, wszyscy wiedzą o tym, że to jest eksperyment. Nikt nie wie, czy to wypali. Ja nie dostałem żadnych informacji, żeby to był jakiś cudowny sposób. Na wykopie pojawiła się dyskusja na ten temat <laughs> i faktycznie dosyć trafnie ktoś zwrócił uwagę. <laughs> Nie będę cytował, jakie tam sugestie były, co by w przypadku Polaków się tam w pierwszej kolejności znalazło w tych kanałach i co by je zatkało, ale tak podejrzenia, że ktoś by próbował wersalkę <laughs> zutylizować takimi rurami, jest dosyć słuszne. No nie wiem, nie słyszałem, żeby ktoś to miał jakieś wielkie awarie z tym systemem śmieci w Vuores, ale tak.
No, także jedziemy tam, po tamtej stronie. Za tym lasem nie ma nic, znaczy jest las. Nie ma tam już żadnych zabudowań, żadnych miejsc. Można by zaryzykować stwierdzenie, że jak wejdziesz w ten las tutaj i będziesz szedł w linii prostej na południe, to cywilizację spotkasz po przejściu dopiero kilkudziesięciu kilometrów. Nie przetniesz drogi jakiejś, bo drogi są w Finlandii bardzo charakterystyczne. W Polsce jest bardzo jest typowe to, że jeżeli masz dwa miejsca, na przykład mieszkanie twojej cioci i twojej babci, to masz wiele różnych dróg, jakimi mógłbyś przejść z jednego punktu do drugiego. Tutaj nie. To jest jedna, jedyna słuszna droga. Koszt budowy dróg u nich jest podobno drogi, dlatego budują mało dróg i tutaj zawsze schemat wygląda taki sam, że z drogi osiedlowej musisz wjechać na drogę łączącą osiedla i tą drogą musisz przejechać do następnych, ewentualnie autostrady. Tak to działa. Dobra, to jest Vuores. Mam jeszcze 3 minuty, także mogę wam pokazać, bo normalnie bym skręcił tu w prawo, ale Vuores tak, no takie z jednej strony bardzo zaskakujące architektonicznie, a z drugiej to tak się czujemy tutaj z żoną, jakbyśmy do Wałbrzycha przyjechali. Nie mam nic do Wałbrzycha, nie? No to jest troszeczkę niezbyt fortunne miasto, jeżeli chodzi o swoje... No dobra, nie będę nic mówił o Wałbrzychu, ale jednak czuć tutaj taki wrocławsko, taki polski powiew urbanistyczny, co nie jest typowe w Finlandii. Takie bloki blisko drogi to jest bardzo nietypowe wręcz. Tutaj ta pierwsza część właśnie jest taka dosyć gęsto zaludniona, a w drugiej części za chwilę, tu już za tym skrajem są inne budynki. Już takie fajne, dosyć z przeszkleniami. Kurczę, na tych budynkach często pojawiają się różne ozdoby, ale nie mam czasu ich wychwytywać teraz, bo prowadzę, żeby wam ich pokazać. Ale może zaraz uda się coś ustrzelić. Strzelić jakiś, wiecie, na elewacji budynku całym jakiś, o, tam coś jest. Takie, no, bardzo ładne ozdoby, no cóż, tak. Niestety nie znam tej części Vuores, bo nigdy tu nie mam powodu, żeby tędy jeździć. Ale zdarzyło się kilka razy. Jest to dosyć ciekawe. Tak, wszystkie te budynki powstały w ciągu ostatnich 2-3 lat. Wszystko. A już jest dzielnica cała zamieszkana. Także, no, ciekawe, ciekawe. O, tamto na przykład, tamto coś, to jest ciepłownia. Albo jakiś taki budynek użyteczności publicznej. Ale co ja wam pokazuję? Kurczę, patrz, gdzie jedziesz. Tak.
No chętnie bym wam poopowiadał wszystko, tylko nie wiem, czy co was by interesowało, bo koryguję się, żeby nie gadać za dużo. Ci, co mnie znają, to wiedzą, że chętnie bym opowiedział wszystko dosłownie, co na mój temat, ale to chyba wiele ludzi tak ma, że lubi gadać o sobie, bo to jest takie fajne. <laughs> Tak, tak, nie, ja zdradzę wam, dobra, zdradzę. Ja nagrywam to wszystko i chciałbym to opublikować na YouTubie. Informacje na temat Finlandii, jak tu jest, jak to wygląda. Ja zanim żeśmy się tu przeprowadzili, to nie wiedziałem, szukałem informacji na YouTubie i na YouTubie jest mnóstwo materiałów na ten temat, ale bardzo ciężko jest je znaleźć. No to jaki piękny świerk na elewacji. Właśnie, takie smaczki. Fajne to jest. To jest urocze akurat w tej dzielnicy. Tak, jest mnóstwo materiałów, ale jakoś jak szukałem ich na YouTubie wcześniej, przed wyjazdem, to nie byłem w stanie uzyskać odpowiedzi, jak tam jest. Jeżeli już, to jakieś tam anglojęzyczne materiały mi się wyszukiwały, które raczej tak gloryfikowały mieszkanie w Finlandii. Nie wiem, jakiś student, który się przeprowadził do Oulu na głęboką północ, zachwala, jakie to jest fajne. No kurczę, no, na zamówienie film zrobiony. No nie wiem, ja tutaj nie mam, <laughs> nie jestem na zamówienie. Wszystko, co mi na język się nawinie, to wam powiem. Chętnie, chętnie. Mieszkam tutaj kilka miesięcy dopiero, także jeszcze świeżo, ale też swoje przeszliśmy i odkryliśmy rzeczy, o których nie mieliśmy zielonego pojęcia, mimo że szukaliśmy informacji na ich temat przed wyjazdem. Także to jak zorganizować sobie wyjazd do Finlandii, to zależy od bardzo wielu rzeczy, od tego, jaką macie pracę, jaki macie zawód, czy macie pracę po znalezieniu, czy macie dzieci, zwierzęta, w jaki sposób chcecie żyć tutaj, czy też na krótko, na długo, czy znacie język. Bardzo wiele różnych rzeczy zależy. U nas sytuacja jest taka, że mamy trójkę dzieci, psa, duże auto, oboje mówimy po angielsku z żoną, dzieci nie mówią w żadnym innym języku niż po polsku, ale przeprowadziliśmy się tutaj z zamiarem zamieszkania na stałe. I jakoś udało nam się to wszystko zorganizować. I muszę powiedzieć, że poszło to wszystko bardzo dobrze. Spodziewaliśmy się dużej ilości problemów, ale no, było ich tylko trochę. No i było oczywiście takich, których się nie spodziewaliśmy. W każdym razie nie chciałbym namawiać, ani mówić, że tutaj jest super, bo to wszystko zależy, to wszystko jest subiektywne, zależy od tego, jaki macie charakter, czego oczekujecie od życia. Dla nas jest super, ale nie chcę zachęcać, nie chcę was mieć na sumieniu, jeżeli będziecie zawiedzieni. Prędzej wolałbym wam zdradzić właśnie te negatywne elementy.
No i na pewno kiedyś wam opowiem. Jak nie, to zapytajcie sami o jakąś rzecz. Ja na każdy temat dosłownie wam chętnie opowiem. Co byście tylko chcieli. Dobrze, to jest szkoła w Vuores na samym skraju. Trochę głupio, bo to jest, widzicie, to jest już ten las. Dalej nic nie ma i ta szkoła, mimo że jest jedyna w całym osiedlu, to wszystkie dzieciaki muszą naginać na skraj tej dzielnicy. Nie jest ona w centralnej części, żeby no co, <laughs> żeby do szkoły przyjść. Tak, to trzeba zaparkować. Dobrze, dziękuję wam bardzo. Co chcecie, to mówcie, ja wam chętnie wam wszystko poopowiadam.